W zeszłym tygodniu Państwowa Komisja Wyborcza zakwestionowała sprawozdanie finansowe Prawa i Sprawiedliwości. Jednak nadużycia w sposobie finansowania kampanii wyborczej miały też dotyczyć innych komitetów.
PiS rządził w koalicji z Porozumieniem w powiecie, a dowiadujemy się, że u nas w powiecie wykorzystano ploter kupiony przez starostwo powiatowe, przez poprzednie, poprzednie władze, do tego, żeby drukować kilometry materiałów wyborczych i to są sprawy absolutnie karne.
Do zarzutów ze spokojem podchodzi były starosta pilski, a dzisiaj radny Porozumienia Samorządowego.
Piotr Głowski pełnił funkcję prezydenta miasta Piły. W tym czasie prezydent miasta złożył wiele zawiadomień na mnie i na moich współpracowników do prokuratury i do C B A. Wszystkie okazały się niewypałem. Jestem spokojny o zakończenie tej sprawy.
Kolejny ruch należy już do śledczych. Rzecznik Prokuratury Okręgowej w Poznaniu przebywa na urlopie, natomiast telefon w prokuraturze rejonowej w Pile milczy.